Ja pierdzielę. Szósta trzydzieści. Środek nocy. Jak ona mogła mi to zrobić? Zostawiła mnie samego. Wyjechała na trzy dni z trójką dzieci. Przecież to się zaraz obudzi. Jak, jak to wybiegnie. Jak, jak, jak to coś będzie chciało coś ode mnie. Czy to, to, to jest matka? To, porzuciła dzieci i przecież im grozi niebezpieczeństwo. Przecież to, to matka najpierw rodzi, płacze, potem ból, a później porzuca? Co się śmiejesz? To, to, matka, o, bo ona, o, ona tyle w domu siedziała i ona, o, ona, o, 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 ona, o, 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 gadaj z cyganką, o, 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 o. Ona, ona sobie idzie na panieński, bo, bo jej się należy. Kurna, dwadzieścia lat małżeństwa, ja w życiu na panieńskim nie byłem. Siedzę grzecznie, y, robię wszystko to, co y, robię. Nie, bo kurna, kuchnię jej wyremontowałem. Pięknie ma wszystko, płyczka, wszystko ma. Może realizować pasję, nie, ona wyjeżdża. Przecież to się teraz marnuje. Cóż tu jest? Cześć, kochanie. Jeszcze raz dzięki, że mogłam wyjechać z koleżankami. To ci kurna jeszcze przypomni. Dzieci mają na ósmą trzydzieści do szkoły. Na śniadanie zrób im racuszki. To szuja jedna. Poniżej napisałem ci przepis. Spokojnie, z przepisem każdy głupi potrafi, nawet ty. Dasz radę, kocham cię, Iza. P S. Bła, ha, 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 ha. Nie będziesz żyła, no kurde. Dobra, no, skoro ona daje radę, a inteligencją nie grzeszy, to ja zakładam fartucha i... Co jest, kurna? Przecież Izie to sięga do szyi. Ty, ona ma metr pięćdziesiąt. Ale ma grubą szyję. No i to już mi instrukcji nie zostawiła. I teraz weź, człowieku, kombinuj, jak to się... Ja pierdzielę! Jaki bajer!
Do góry, fartuch! A tam mi płacze, że jej nudno w kuchni. I zabaw się fartuchem. Dobra, jedziemy te, jak mu tam, racuszki, takie jest, składniki, cukier. Mamy to, poszło. Pach. A ty kurde, lecimy dalej. Dwa jajka, proszę bardzo. Ja proszę, tylko nie teraz. Już tak dobrze szło. O! O! Są dwa. Ojejku. Ja, ja nie myślałem, że w kuchni jest tyle emocji. Ja się nigdy nie cieszyłem na widok dwóch jaj. Dobra, to sobie od razu je rozbiję. Dobrze, że okno zamknięte. Ja pierdzielę mi się. Oj, ty. No i elegancko. Dobra. Dalej, dwie szklanki mleka. Tak jest. Jedna szklanka. Skończyły się szklanki. Ale w sumie nie napisała, gdzie mam trzymać jajeczka. Czyli jak ja przeleję jajeczka do kubeczka, tym samym zwalnia mi się... I mam dwie szklaneczki mleczka. Jedna szklaneczka mleczka i druga szklaneczka mleczka. Kurna, i zajadę jak Gessler. Teraz to wszystko zmieszaj w misce. No to nie mogli na początek tego napisać, ludzie kochani. Dobra, mleczko mamy, wyższy mamy. Elegancio dalej. Wsyp dziesięć łyżeczek cukru. Też nie napisała mi, czy czubata, nie czubata. A pierdziele, dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O, o cześć Paweł.
Cześć, tata.
A co ty już stałeś? Ty, już siódma. Dobrze, że wstałeś. E, leć szybciutko obudź Michałka, tylko po cichutku, żebyś nie obudził Marysi, wiesz. E, to jest niemowlę, jak ją obudzisz, to wam nie dokończę tych e, racuszków. No, dzięki Pawełek, że jesteś, że jest komu biegać do młodszych dzieci, że mamusia cię urodziła, bo powiem szczerze, nie byłem twoim fanem.
Cztery, pięć, sześć.
Tata, ja mam obudzić Marysię?
Gdzież Marysia? No Marysia będziesz budził?
No właśnie stałem koło niej, ją szturchałem. Mówię, po co ją budzić, będzie darła ryja.
No ale rzeczywiście, obudź yy, Marysi, Michałka nie budź.
Marysia.
W, w, w sensie mi, Michałka budź, Marysi nie.
Kogo ja mam budzić?
Michałek, to ten z siuszakiem. Po siuszaku go poznasz. Zaglądasz, patrzysz, siuszak łapie się. Wstawaj!
<laughs> To Marysia nie ma siusiaka?
Nie.
To jak ona sika?
Uchem.
<laughs> Nie trzeba majtek nosić.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, cześć Michałek.
Tata, chomik mi zginął. Spałem z nimi, nie ma. Widziałeś go?
Nic mi nie przychodzi do głowy.
A co do biego jobisz?
Proszę?
Co do biego jobisz?
Ja robię, nie robię, tylko robię.
A mama ciągle mówi do ciebie, ty nie jobie. To się pytam.
Racuszki robię, racuszki.
Jacuszki?
Racuszki!
Jacuszki! Chuja! Chuja! Bedo! Jacuszki!
Chura, ty...
Bedo! Jacuszki!
Cicho, cicho, bo mi Marysię obudzisz!
Chuja!
Oj, chuja będą racuszki. Paweł, Paweł! No chodź tu, no!
Co?
Mówię, nie budzisz Marysi, no!
No Marysi nie budzić, bo ona nie ma siusiaka.
Dal się, obudził, no. Mówię, nie budzić.
No nie budzić.
We, weź skocz o zabaw.
Jakiego zabaw?
E, ona lubi głupie minki.
Jakie minki?
E, zrób jej e, tego. E, i o, i o, i o. Osioła jej zrób, osioła jej zrób.
Tobie to naturalniej wychodzi.
Tata, Maisia iczy!
Nie idźcie, tylko ryczy.
Może jej zaśpiewajmy kołysankę chujem?
Nie! A, kap a kapella śpiewaj!
We... Weź go zamknij.
Anielski chuj
Muzyka łagodzi obyczaj. Cicho!
We... Weź go zamknij, bo nam policja na chatę wwiedzie.
śpiewa ci powietrzu i co jak.
Zrób jej i o, i o, i o.
I o, i o, i o.
Rodzina patoli.
No i minki działają. To, tylko trzeba mieć troszeczkę luzu, a nie jesteś sztywny jak parapet.
No chyba że parapet jest zrobiony z poliuretanu, wtedy byłby giętki. Poliuretan. Giętki. Po angielsku flexible. Kojarzysz coś po angielsku?
Come on, ça va.
Tata, ty w ogóle coś kojarzysz?
Kom sri, kom sri, kom sri.
Sykom, sram.
Ty w ogóle coś kojarzysz?
Ty.
Co?
Co?
No.
Ty.
A ty już skończyłeś zdanie? Daj jakąś kropkę, żebym wiedział.
Taki... Ta, to? A? Co? A? M- mądry jesteś?
No jestem.
Bo tatuś korepetycje płaci, to mądry.
Chyba ci muszę oddać parę godzin.
Gówniarzu, ty na każdym kroku mnie kompromitujesz.
No nie jest trudno.
Słuchaj mnie, w końcu matki nie ma, możemy porozmawiać jak ojciec z synem.
Ty nie zakasaj rękawów, bo zadzwonię do mamy, jej powiem i znowu będziesz miał szlaban na szu, szu, szu. Co to ma być? Odwijamy te rękawki. No szybciutko, liczę do trzech. Raz, dwa i ostatnie moje słowo. No, co mówimy?
Przepraszam.
Wracaj do zajęć. I nie życzę sobie takiego zachowania w tym domu. A co to jest w ogóle to szu, szu, szu?
To jest coś takiego, co raz w życiu mogłem sobie odpuścić. To mnie namówiła. Chodź, chodź! Nic z tego nie będzie. Żyj, już nic z tym nie zrobimy. A mogłem się odwrócić do ściany i... Dobra. Co tu mamy? Mleko.
Co to jest? Coś do jedzenia?
Ta! Wyszła z tego taka gadająca pasztetowa. Dobra, mleko jest. O, proszę, wsyp dziesięć łyżeczek cukru. Jeden, dwa.
siedemdziesiąt osiem, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden.
Bo mnie pomylisz!
<laughs>
Będziesz tak nade mną stał?
No jeszcze potrzebuję włóczkę.
Do racuszków?
Do szkoły potrzebuję włóczkę.
To teraz mi mówisz? Mówiłem, jak coś do szkoły potrzeba, to przynajmniej z wyprzedzeniem kilku dni.
No to mówiłem ci wczoraj.
Ze mną rozmawiałeś?
No wczoraj wieczorem ci mówiłem, że potrzebuję włóczkę.
Ty mnie widziałeś?
No leżałeś na kanapie, mecz oglądałeś.
Co ty pieprzysz?
Tato, no prosiłem cię między siódmym a ósmym piwem.
A to nie była Marysia. Ty, a... <clears throat> A co ja ci wczoraj powiedziałem?
No mówię, potrzebuję na jutro włóczkę, a ty mówisz, dobra młody, kurwa, na rano będziesz miał.
Po siedmiu piwach. No i czego ty nie rozumiesz?
No to daj.
Co teraz?
No.
Przecież ja rozpocząłem zaprawę na te racuszki.
No to powiedz, gdzie położyłeś, to sobie wezmę.
A to nie, nie, nie. Ja się, to już sam się przejdę, bo ja tak, tak to ukryłem, że, że jak byłby napad na dom, to cały dom splądrują, ale włóczki nie znajdą. Ty, ja, po co ci włóczka do szkoły?
Ojejku, no włóczka do szkoły, będziemy robić jesiennego luda.
A, to się...
Co wy będziecie robić?
Jesiennego luda, później go spalimy, się skończy jesień, zacznie się zima. Jak nam się znudzi, zrobimy marzannę, spalimy, zacznie się wiosna. Znasz się trochę na meteorologii? Po angielsku the meteorology?
I to, I to wszystko was uczą w podstawówce?
No.
Bez narkotyków?
Na jesień woźny trawę pali.
Ty, będą robić jesiennego luda?
No.
Po to tylko, żeby go potem spalić.
No.
To po co go robić?
Żeby go spalić.
Ty, a, a ja w podstawówce to kozą z nosa się bawiłem. Taka zabawa była. Jaja robiliśmy, kulki.
Niczego innego się nie spodziewałem.
Kurwa, skąd ja mu teraz to wytrzasnę?
Jojo.
Aż ty cholero ty! Cicho, no co no? O, każdy już jak może, no co? <laughs> Nie. Jest. Proszę. Masz, syneczku. Ma, nie chcę. Szybko się starzejesz. I tak ci zaczesam. O, masz, syneczku. Masz, proszę, niech to będzie najlepszy jesienny lód ze wszystkich ludów w klasie. Rób, rozwijaj się do osiemnastki, potem pakuj się i ruszaj zdobywać świat. Takie. Tatuś cię bardzo kocha, syneczku. Jeszcze tylko dobrze jajko wytrę i... O, proszę bardzo, spłuczka.
Ale miała być włóczka.
To powiesz, że źle usłyszałeś. Jesteś dzieckiem, masz prawo popełniać błędy. Przecież ty masz dopiero sześć lat.
Dziewięć.
Co? No co mi matka nic nie mówi? Ale, a ty też. Jak kończysz ileś lat, to komunik mój.
Co?
Komunik mój. Komunikacja. Nauka taka. Komunikowania. Żyj! Tatuś jak kończy kolejny yy, lat, to flaszka stoi, cały blok wie. A ty? I powiedz tym nauczycielom w szkole, niech oni lepiej zaczną operować książkami, a nie rodzicom z kiblów spłuczki wyciągać. Przecież jak mi się teraz trafi,
Weź, ku...
to, to, to czym ja to popchnę?
Jak ja to spalę?
Jak ja to spalę? Ludzie nie takie rzeczy w piecach w Lublinie palą. Co, na dziesiątej nie byłem?
Proszę. Dobra. Mleko mam, wsyp dziesięć łyżeczek. No proszę.
Tata, Maisia już nie chce spać.
Jeden. No, trudno, włącz jej tabletę, ja już nie dam rady.
Jakiego tableta? Jej nie wolno tableta.
Nie, nie. Nie, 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 nie.
Powiem mamie, że jej dałeś tableta. Zapomnij o szu, szu, szu. Chyba że dasz mi stówę.
Dogadajmy się. Kurde, widzę, że z ekonomii też jesteś niezły.
A ja powiem mamie, że mu dałeś stówę, chyba że mi dasz stówę.
I ty, Brutusie, we własnym domu straciłem dwieście złotych.
Ciesz się, że Marysia nie mówi.
I to jest jakiś kosmos.
Nie, tata, to nie jest kosmos, bo ty się na niczym nie znasz, ale w kosmosie nie ma grawitacji, po angielsku gravity. O takie jajka to by tam latały.
Gravity.
Tak. Tak, tata, o tu by się unosiły. Jest taka siła, gravity. Tak, tata, jest taka siła, Newtona też to zdziwiło. Tak to działa, naprawdę, tato, uwierz w to.
Ja pierdzielę.
Gravity.
Ostatni raz gdziekolwiek wyjechała. Ostatni raz. Zachciało jej się panieńskie, kurna. Z trójką dzieci mnie zostawić.
Kiedy będą jacuszki?
Zaraz będą! Nie widzisz, że tatuś jajka zdobywa? Coło, coło! Swoje mam oddać? To zaraz będą!
Kiedy będą jacuszki?
Ci powiem, jak, jak już, to już wtedy będzie.
Tata, zbieraj dokładniej, bo ci się proporcje nie będą zgadzały.
Te, profesor. A może byś mi pomógł, ha?
O, tu masz jeszcze.
Kto cię wychował?
Babcia, ty cały czas pracujesz.
Pracuję, bo muszę zarabiać pieniądze. Co ty sobie myślisz, że co? Tatuś będzie w domu siedział i nagle mu pieniądze z nieba spadną?
No ja już dzisiaj stówę zarobiłem.
Kiedy będą jacuszki?
Zaraz będą! Nie ma ich, więc nie pytaj, gdzie są!
A teraz to będzie zdrowe?
Będzie.
A bakterie?
Co z nimi?
<laughs> Że to są bakterie.
Gdzie?
No, wszędzie.
Przestań, wydaje się.
A ja nie chcę jeść z bakteriami.
To sobie je później wybierzesz.
Tata, to są bakterie.
Nie ma bakterii! Jak, jak bakterie? Przecież teoria jest. We, znasz te, teorię?
Jaką? Nie brzmisz wiarygodnie, mówiąc o teorii.
Poczekaj.
Te joja?
Jako ziemia, teoria. Jako ziemia. Przecież pięć minut nie leżało.
<laughs>
Teoria.
To jest głupia teoria.
Co, co, dlaczego to musisz wszystko podważać?
No co za różnica, czy leży minutę, czy pięć minut?
Cztery minuty różnicy. Przez cztery minuty.
I skąd taka bakteria by wiedziała, ile to jest pięć minut?
Pomóż mi, kurde. Co?
Skąd bakteria wie, ile to jest pięć minut?
Bo się dowiedziała.
Gdzie się dowiedziała?
Była w jeden z dziesięciu i się dowiedziała.
Nie, nie wie tego na pewno. Nie wie, dzwonię do mamy się zapytać.
Nie, poczekaj, spokojnie. Po co od razu yy, po terrorystów dzwonić?
Kraśnik?
Dalej.
Czechów.
Dalej.
Co?
U S A, U S A, U S A.
Co?
U S A, U S A.
Co?
Ameryka, U S A, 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 Ameryki, Ameryki, świat, Ameryka.
No. No.
Massachusetts. Mówi ci coś? Massachusetts?
Co to?
Jest taki stan w U S A, stan.
Usiądź, matolet. Nie, nie ty! Mały matą siada, ty wsta. Nie no, to jest na pewno twój syn, ale do siebie mam wątpliwości.
Ameryki, naukowce.
I co?
U S A, U S A.
No.
Odkryły, że bakterie z Lublina odmierzają pięć minut mikrochipowym stoperkiem.
No. <laughs> Tak, tak.
No. Świat nauki zbladł.
<laughs> Tak.
Mikrochip.
Tak, tak. Miałaby taki, ta, miałaby taki, miałaby taki, mia, miałaby taki stoper. Ciekawe gdzie.
W dupę go ma, w dupę.
No.
W dupie mam dupy.
Przestań mówić w dupę, bo ci wleję w dupę.
To jak tam widzi, która godzina?
Ale ty nie, nie, nie głupi jesteś. Nie? Jakby ci tak naj, najprościej to wytłumaczyć, żebyś... Po prostu, nie, chodzą sobie bakterie, ha, ha, bawią się, la, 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 la. Podaj do mnie, a ty do mnie, berek, syf i tak się bawią, nie? Nagle patrzą, leci jajko z góry, no i odskakują, nie? No i czekają pięć minut, nie? Korci ich, ale nie wskakują. Korci, ale nie wskakują. Tak sobie bawią się, chodzą dookoła, patrzą sobie. I ta jedna już tak chce wskoczyć, ale nie wiem, minęło, nie minęło, minęło, nie minęło, nie? I nagle tak, wiesz, podchodzi do drugiej, e, ty, sprawdzisz mi?
Nie.
Już! I wskakuje. I wtedy nie jemy.
Nie. Nie, nie ma takich bakterii.
Co?
Nie ma. Mama mówiła, że nie ma.
Co? Mama mówiła, mama mówiła, mama mówiła, mama mówiła, mama mówiła, a, a, jestem mama mówiła, mama mówiła.
Nie ma. No mama, no mama mówiła, że... Co ty robisz? <laughs> Nie, nie. No, no mama mówiła.
Tata mówi, to jakoś nie mówisz, tata mówi.
No, mamie bardziej wierzę.
Mama wiele rzeczy mówi.
Co mówi?
Tamtego felernego wieczoru też powiedziała, że ciebie nie będzie i co jesteś. I co? Mama mówiła i się pomyliła.
A babcia też mówiła. Dzwonię do matki się zapytam.
Nie, nie, potrzeb... Po, po, żart. Ha, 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 ha. Ja się o niego martwię.
Chyba chomik się przegryzł.
Bakteria czuje pięć minut w genach. Bakteria ma geny. Mówisz to coś? Geny? Po angielsku głeny? Ta, zatkało kakao.
Zatkało, bo bakteria nie ma genów, ma tylko pojedynczy chromosom, po angielsku chromosom.
<laughs> Nie. Ja cię zabiję i oddam pięćset plus.
<laughs> Nie, nie zabijesz mnie, bo powiem mamie.
Kiedy będą jacuszki?
O, o, dziecko ci się
<laughs> Dobra. Marysia,
Jestem głodny, tata,
obudziło. Marysia się obudziła.
dobra, dobra,
jestem głodny, tata, jestem głodny.
Tata! Marysia się obudziła.
Skończył się cukier. Nie będzie racuszków, umarły.
A ciekawe na co?
Na cukrzycę.
Dzwonię do niej. Dzwonię do niej.